Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Jak widzicie, jest sporo routerów tu przede mną. E, chyba dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. dziesięć leży na stole. Nie będzie to film o, e, o routerach, czyli o frezarkach górnowrzecionowych, dlatego one leżą, bo powiedziałem moim panom, że trzeba frezy dać do ostrzenia i tak jak mówiłem wielokrotnie, frezarki w tej chwili są tak tanie, że nie opłaca się marnować czasu swojego czy pracownika, jak ktoś robi to zawodowo. Hobbyści inna historia. Ale jak ktoś robi zawodowo, to jest poniżej godziny mojego pracownika. Czyli jak ja mogę mu w ciągu tygodnia kazać dziesięć razy to zmienić i zapłacić mu za to dwie godziny, jak ja za mniej niż godzinę mogę kupić taką frezarkę. <clears throat> Produkcja chińska i roboty na halach produkcyjnych spowodowały to, że po prostu to jest takie tanie i trzeba się dostosować do rynku. I tak jak tu widzicie, mam na, na docinania, na docinanie na kanałki, tu mam na szuflady, tu mam na rabbit, tam mam prosty, tu jest taki specjalistyczny do wycinania w, pod, pod zawiasy i pod zamki. Tu mam e, jedna ósma round, a tu mam jedna czwarta round. I jeszcze jest e, półcalowy w stoliku. No i za jednym zamachem, jak będę już to zmieniał, żeby wysłać frezy do, do ostrzenia, to muszę jeszcze wziąć e, z wena. Mam w wenie chyba trzy i na robocie chyba są trzy routery, jak dobrze pamiętam. No także ogólnie mamy tego od cholery, także nie przekłada się. Ale o czym chcę Wam powiedzieć? E, ten odcinek, tu widać para leci, dlatego że z tydzień już tu nikt nie, nikt nie był i było grzane tak tylko z pięć stopni na plusie, żeby nie pozamarzały woda i kleje. Także dlatego jest chłodno. Ale mam kolegę, który lubi chodzić po pchlich targach i wyszukuje różne tam stare narzędzia, głównie ręcznie. On jest dużo młodszy ode mnie i nie jest stolarzem, tylko po prostu jest hobbystą i po prostu lubi mieć. Mogę to zrozumieć, dlatego że ja mam różne karabiny i pistolety, które, które lubię mieć i nie, na pewno ich nigdy w życiu wszystkich na raz nie byłbym w stanie użyć, bo bym musiał mieć ze czterdzieści rąk. Eee, ale lubię mieć. I ja E, szanuję to. No i któregoś dnia, w zasadzie to było dwa dni temu, e, mówi, chodź Jan, pójdziemy na pchli targ, zobaczę, może coś tam znajdę. No a że jest tak, że jest zima i, i, i jest, jak to się mówi, e, slow, czyli nie za bardzo w tej chwili budowy, budowy funkcjonują, no więc poszedłem z nim. I co się okazało? Jak wiecie, ja wszystkie narzędzia mam wy, wygrawerowane, podpisane. I szliśmy i on zobaczył takiego młodego chłopaka. Eee, przeszliśmy dalej, on przyszedł i mówi, John, tu jest moja frezarka. Ja mówię, jak to jest twoja frezarka? No ukradli mi z miesiąc temu na budowie i w tej chwili mówi, widzę, że jest moja. A ja mówię, a skąd wiesz, że jest twoja? A mówi, bo miało takie specyficzne nacięcie, bo mu potrzeba było tam gdzieś dojść, jak, jak frezował i, i zrobił takie specyficzne nacięcie pilnikiem. Ja mówię, a masz podpisaną gdzieś? On mówi, no pod obudową jest, bo ja mam na obudowie podpisane, ale i pod obudową. On mówi, że jest pod obudową podpisane. Ja mówię, no to człowieku, dzwoń na policję. Policja przyjechała. Ja już nie czekałem, bo to parę minut się zeszło. Ja mówię, słuchaj kolego, <laughs> rób swój biznes. Mówię, przyjedzie policja, to ci tu na pewno nie pobiją. Więc ja spotkałem się z nim wczoraj. On mówi, policja przyjechała, e, oczywiście router odzyskał, spisali gościa i tamten człowiek, no oczywiście go od razu nie zamknęli, bo to wolny kraj, i, ale będzie miał sprawę w sądzie, także co wam chciałem powiedzieć. Ja nauczyłem się jeszcze za komuny, żeby nie kupować kradzionych narzędzi. Jeżeli macie podejrzenie, że coś jest za tanie, że jest kradzione, nie kupować. Dlaczego? Z dwóch powodów. Jedne, jak to mówią Amerykanie, przynosi to e, nieszczęście, czyli bad luck. E, I e, głównie te narzędzia na tym pchlim targu kupują Meksykanie i inni, bo nie będę się o nich wypowiadał, ale mi parę też zginęło właśnie narzędzi, których z tamtej części świata ludzie mi podprowadzili. Nie złapałem na, za rękę, więc, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Nieważne. Druga rzecz, że jeżeli nie będziecie kupować od złodziei, to złodzieje nie będą mieli zbytu i nie będą wam kradli.
Bo nie będą mieli zbytu. Jest prosta zasada pod, podaży i popytu. Jest popyt, jest podaż. Dlatego i w Polsce, i tutaj nieraz ktoś przyjdzie na zakład i szefie, chcesz kupić pistolet albo chcesz kupić router, to zawsze ich pogonię. Ja mówię, wypierdzielaj, bo zaraz zadzwonię na kapy, czy tam na, jak to się mówi, na policję i oni jak usłyszą policja, to już ich nie ma, przepraszam, i w długo. Także nie, kupu, nie kupuję od złodziei i nie kupować od złodziei. Przynosi to tylko nieszczęście. Wierzcie mi, przychodzi, przynosi to nieszczęście i zawsze to się czkawką odbije. Druga sprawa, że jeżeli oni komuś ukradli i sprzedać chcą wam, to nie będą mieli żadnych skrupułów, jeżeli tylko się trafi okazja, żeby wam ukraść, oni to ukradną i sprzedadzą komuś innemu. No to jest taki gatunek ludzi i jest sporo niestety takich e, wśród populacji świata i to nie, do, nie jest to problem jakiś tam e, szczególnie jakiegoś narodu, choć mają predyspozycję pewne narodowości, zwłaszcza tu. I no mówię, no nie można z tym inaczej walczyć, jak nie kupować. Nie ma, nie ma popytu, nie ma podaży. Także muszę zaraz wziąć z szuflady, wyciągnąć frezy, chociaż jest późno, to jutro to zrobię, się nie pali. Także powymieniam te frezy, dlatego że lubię mieć wszystko gotowe, jak to mówią, ready to go. Potrzebujesz, to bierzesz i masz, a nie potem, gdzie jest ten frez, czy gdzie jest ta frezarka. Także powymieniam to wszystko. Ja wiem, że to pewnie wygląda na brudne, no ale to kurde na budowach jeździ, na robotach, także nieraz malarze tym pomalują coś, czy popryskają, bo to się zostawia. No i, i to, to ma służyć do, służyć do, do pracy, a nie żeby mieć na pokaz. Ja powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o stolarkę, to nigdy nie kupowałem i nie kupuję nic, żeby mieć, tylko to zawsze musi służyć i musi robić pieniądze. No takie jest założenia każdego biznesu, że biznes ma zarabiać pieniądze, a nie być Czerwonym Krzyżem czy jakąś inną organizacją charytatywną. Tu Wam jeszcze pokażę fajna rzecz, bo ktoś mnie kiedyś pytał, widział. Tu mam zrobiono własnoręcznie z plexiglasu stopę, ona ma trzy stopnie. Oryginalna stopa jest zdjęta i jest założone, założona stopa, tu jest grubiej, tu jest cienie i to jest dokładnie trzy stopnie. I do czego to służy? Jak, jak są drzwi, to z jednej strony one mają przemyk. Nieraz w Stanach mają z dwóch stron i spod, pod, pod zawiasami i pod stroną e, od zamka jest, jest jakiś skos, jest skos między dwa a trzy stopnie.
I tu mam właśnie ustawione takie trzy stopnie, dlatego że jak nieraz się robi plastic laminate, to się nazywa, formajkę po polsku chyba to tak będzie. To od strony przemykowej jakbyście prostym frezem nafrezowali, to wam zedrze kant e, na szczycie drzwi, a od drugiej strony byłby był, został, zostałby kawałek niedofrezowany, dlatego stosuje się, że frezarka musi być pochylona i z jednej strony się, się frezuje w ten sposób, a potem z drugiej strony się przekręca i się frezuje w tą stronę. Także ona jest raz pochylona w tą stronę, a raz jest pochylona w tą stronę. Bardzo to ułatwia pracę. Kiedyś miałem boszowski, taki, taki jak ten, z to stopo przestawiano na kąty. Ile razy mi się to przestawiło, jak mi, <clears throat> przepraszam, jak im walnąłem o glebę, to nie było co zbierać, poszedł do śmietnika i potem już nie dało się tego boszowskiego naprawić, a stopa do boszowskiego kosztowałaby mnie dwa razy więcej niż nowy cały, e, cały router, cała frezarka, więc kupiłem nowy i zrobiłem od razu stopę na stałe i jest, to jest używane tylko i wyłącznie do tego i koniec. I tak jak mówiłem, każdy, każda frezarka jest głównie dedykowana do pracy nad czymś. Oczywiście można przesuwać góra-dół, ale już nie zmienia się frezów. Czy, czy tak jak tu jest pod szuflady na jaskółczy ogon, to ono jest ustawione, głębokość jest za każdym razem, kiedy się ustawia frez, ale e, mówię, jak się założy frez, to potem on miesiące e, jest nieprzestawiany i nie traci się na to czasu. Jak się podobało, oczywiście dajcie lajka, miłego dnia, nie kupować narzędzi od złodziei. Niech moc będzie z Wami.